Drużyna to sekcja bojowa, gdzie ładna dziewczyna wódzia się rozlewa. Strażacka drużyna to sekcja bojowa, gdzie ładna dziewczyna wódzia się rozlewa. Blondyna dziewczyna strażaka kochała, bo na tamtym świecie nie będzie go miała. Strażacka drużyna, blondyna dziewczyna strażaka kochała, bo na tamtym świecie nie będzie go miała. Strażacy chłopaki gdzieś sobie jechali, dziewczyny pytali, pewnie gdzieś w terenie osiedle się pali. Strażacy chłopaki w teren wyjeżdżali, dziewczyny pytali, pewnie gdzieś w terenie osiedle się pali. Strażacka dziewczyna kolegi pytała, jadąc do pożaru, czy będzie jechała. Strażacka dziewczyna kolegi pytała, jadąc do pożaru, czy będzie jechała. Chłopacy strażacy to są mundurowi, ludzie o nich mówią, o nich honorowi. Bo tak jest. Strażacy chłopaki to są mundurowi, ludzie o nich mówią, o nich honorowi. A teraz dowódca drużyny raport swój składając, a jego podwładni kopyta przyciągają. Dowódca drużyny raport swój składają, a jego koledzy nogi przytulają.